Dziś obok mnie wyczekiwana nowość od włoskiej Alfy Romeo. Auto miało pierwotnie nazywać się Milano, jednak z uwagi na to, że jest produkowane w Tychach, jego nazwa musiała zostać zmieniona na Alfa Romeo Junior. Jest to samochód pokrewny m.in. z Jeepem Avenger oraz Fiatem 600. Jednak jest to Alfa Romeo, a więc zupełnie inny wygląd i zupełnie inne podejście do tego samego samochodu. Auto wyróżnia się również z tej trójki faktem, że jest dostępna tylko z topowymi układami napędowymi, a najmocniejsza wersja Veloce oferowana jest silnikiem o mocy aż 280 koni mechanicznych. Ja nazywam się Michał Śniadek, to jest kanał CarTests. Zanim przejdziemy dalej, oczywiście zachęcam Cię do subskrypcji kanału, abyśmy mogli dla Was testować coraz lepsze samochody. Jeśli chcesz otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach, kliknij dzwoneczek na dole i przypominam również, że możesz zostać wspierającym nasz kanał. Wszystkie informacje na dole, a teraz zaczynamy. Przechodząc do stylistyki Alfy Romeo Junior, to decydując się pomiędzy jednym z trzech trojaczków, jest to największa karta przetargowa tego modelu. Auto niczym nie przypomina swoich bliźniaczych modeli, coś zupełnie innego i znajdziemy tutaj wiele nawiązań do poprzednich modeli Alfy Romeo. Reflektory w Juniorze są w pewnym sensie w kształcie litery C, jednak dolny element to tylko czarna wstawka. Same lampy oczywiście w technologii LEDowej prezentują się bardzo atrakcyjnie. Centralnie atrapa chłodnicy w dość znajomym kształcie, jednak wypełnienie to coś zupełnie nowego. A więc w wersji speciale otrzymujemy atrapę chłodnicy, której wypełnienie to emblemat producenta. Zderzak to coś zupełnie innego na tle poprzednich modeli Alfy Romeo i jest to również pierwsza Alfa Romeo, która tablicę rejestracyjną ma centralnie i jest to spowodowane wymogami bezpieczeństwa. Sam zderzak, ciekawe wykończenie centralnie, oczywiście ogromny radar od systemów bezpieczeństwa. Maska również nawiązuje stylistycznie do innych modeli, a więc jej przetłoczenie centralnie jest bardzo wąskie i rozjeżdża się w kierunku szyby czołowej. Jeśli chodzi o linię boczną pojazdu, oczywiście widać podobieństwa względem innych modeli, których ciężko było się pozbyć, a więc linia szyby jest niemalże identyczna, Jednak już wykończenie słupka C jest wyjątkowe dla Alfy Romeo i znajdziemy tutaj ukryty emblemat producenta. Również felgi są wyjątkowe dla tego modelu. Standardowa, podstawowa wersja hybrydowa o mocy 136 koni mechanicznych ma felgi 17-calowe. Wersje Speciale otrzymują felgi już 18-calowe i również wersja elektryczna bazowa, a topowa wersja Veloce ma felgi o rozmiarze aż 20 cali. Oczywiście jak w innych modelach Alfy Romeo z serii Speciale otrzymujemy dodatkowe oznaczenie na boku. Nasz egzemplarz: czerwony lakier, czarne lusterka, czarny dach i również dwutonowe wykończenie progów wygląda tutaj naprawdę fantastycznie i w odróżnieniu od Jeepa Avengera tutaj ukryta klamka w słupku C pasuje po prostu zdecydowanie lepiej. A przechodząc na tył pojazdu, wyróżnia się on na tle innych oferowanych dziś modeli Alfy Romeo, jednak sama stylistyka to nawiązanie do modelu zaprojektowanego wspólnie ze studiem Zagato. Z tyłu znajdziemy czarną belkę, która scala tylne światła w technologii LEDowej i mają one klasyczny wzór dla Alfy Romeo, choć do tej pory był on spotykany jedynie z przodu pojazdu. Centralnie przeliterowany napis Alfa Romeo, nie znajdziemy tutaj już emblematu, co można lubić lub nienawidzić. Gdy zdecydujemy się na kamerę cofania, gdyż ona nie występuje w standardzie, jest ona ukryta w tej czarnej belce, co według mnie jest zdecydowanie lepszą lokalizacją niż jakby miała być ona ukryta przy tablicy rejestracyjnej bardzo nisko, przez co obraz byłby mocno zakrzywiony. Jeśli chodzi o sam zderzak, jest to czarny, wielki element, co zdecydowanie ograniczy koszty, jeśli będziemy mieli jakąś stłuczkę parkingową, a sam zderzak na dole ma ciekawe czerwone wykończenie. Na klapie bagażnika dość duży spoiler dachowy. W naszym dzisiejszym egzemplarzu klapa bagażnika unosi się elektrycznie, a pojemność bagażnika Alfy Romeo Junior to 400 litrów w wersji elektrycznej i 415 w wersji spalinowej. Jeśli chodzi o sam bagażnik, próg załadunkowy jest niemalże idealnie płaski i wykończony plastikowym elementem. Podłoga bagażnika może być ulokowana w kilku wysokościach, a więc po pierwsze na górną pozycję, jak w tym momencie, na pośrednią, na niższy poziom. Możemy ją również całkowicie zdemontować, gdyż pod nią znajdziemy dodatkowe wykończenie. Pod nią znajdziemy jeszcze dodatkowy schowek z dedykowanym miejscem na zestaw naprawczy oraz gaśnicę. Jeśli chodzi o praktyczne rozwiązania, po obu stronach znajdziemy haczyki na zakupy, a po lewej stronie dodatkowo gniazdko 12 V oraz oświetlenie w technologii LEDowej. Na bokach są minimalne wnęki, jednak nie są one odgrodzone żadną siateczką, a więc ciężko będzie tutaj gromadzić dodatkowe rzeczy. Oparcia tylnej kanapy składają się w proporcji 40 do 60.
Jednak aby otrzymać równą podłogę, należy obniżyć podłogę bagażnika na pośredni poziom. Maksymalna pojemność bagażnika Alfa Romeo Junior w wersji elektrycznej to 1265 litrów, a wersja spalinowa ponownie ma bagażnik większy o 15 litrów. Wnętrze Alfy Romeo Junior jest mocno specyficzne i widać, że to jest samochód stworzony przez grupę Stellantis, a więc wszystkie te elementy, detale to są elementy brane bezpośrednio z innych znanych nam modeli. O ile deska rozdzielcza to jest unikalny projekt dla tego samochodu i prezentuje się naprawdę bardzo dobrze, muszę przyznać, podoba mi się. Może za wyjątkiem tej centralnej konsoli, bo to wygląda, szczególnie z tym tutaj wycięciem, jakby to oryginalnie było równo. Jednak ktoś stwierdził, że ten ekran powinien być w kierunku kierowcy, przez co prezentuje się to dość dziwnie. Gdyby to się jeszcze obracało, to miałoby to troszeczkę więcej sensu. Kierownica unikalna dla Alfy Romeo, jeśli chodzi o jej kształt i również wykończenie. Prezentuje się to bardzo dobrze, jednak przyciski to już jest na przykład Opel. Tunel środkowy, również ciekawy kształt, również wykończenie alkantarą, prezentuje się to bardzo dobrze, jednak ten czarny element z Piano Black ponownie jest wykończony przyciskami, które dobrze znamy z innych modeli, a więc włącznik silnika, wybierak kierunku jazdy, tryby jazdy, hamulec ręczny, to wszystko to są Peugeoty, również panel od klimatyzacji, jeśli dobrze pamiętam, dokładnie taki sam jest w Jeepie Avengerze i chyba nawet dokładnie taki sam jest w Fiacie 600. Również te przyciski są nam dobrze znane i wyświetlacz za kierownicą, choć jego wykończenie, a więc takie dwa okręgi na bokach, charakterystyczne dla modeli Alfy Romeo. Choć oczywiście sam wyświetlacz i skórka już są dedykowane dla Alfy Romeo. I również to, co jest ciekawe, bardzo mi się to podoba. No, podoba mi się to może złe sformułowanie, jednak bardzo zaintrygował mnie błąd, niedociągnięcie z grupy Stellantis. A więc mamy tryby jazdy, a więc Dynamic, Natural oraz Advanced Efficiency. Jednak gdy go uruchomimy, na ekranie pojawia się powiadomienie, że uruchomiony został tryb Eco, podobnie jak w Peugeocie, Citroenie i tak dalej. Jeśli chodzi o praktyczne rozwiązania, mamy ładowarkę indukcyjną opcjonalnie w tym samochodzie, dwa porty USB, z czego po prawej stronie znajdziemy nowe złącze USB typu C, a po lewej stronie złącze starszego typu, tunel środkowy, a więc podłokietnik, który jest regulowany, a w środku znajdziemy po pierwsze jeden schowek i drugi schowek, w którym jest dedykowane miejsce na napój, które poprzez takie specjalne elementy możemy przerobić, abyśmy mieli dwa miejsca na napoje. Bardzo ciekawe rozwiązanie, możemy to dostosować według naszych potrzeb, choć prowadnice do tych samych elementów są dość irytujące. W Alfie Romeo Tonale możemy mieć wyjątkowe, kubełkowe fotele, których kształt, wzór i również detale są czymś naprawdę wyjątkowym i prezentują się fantastycznie, trzymają w zakrętach fantastycznie, gdy jeździmy dynamicznie, jednak w dłuższą trasę lub przemieszczanie się po mieście w korkach może być po prostu problematyczne, choć muszę przyznać, wyglądają naprawdę fantastycznie. Centralnie znajomy wyświetlacz o rozmiarze nieco ponad 10 cali, dokładnie ten sam system jak w Jeepie, Fiacie 600 i w innych modelach, a więc Android Auto, Apple CarPlay to jest bezprzewodowe, choć oczywiście możemy podłączyć się przewodowo. Ilość miejsca no jest dość ciasno z uwagi na kształt tunelu środkowego, również trzymanie tego fotela kieruje nas, byśmy siedzieli w jednej pozycji. Na wysokość jak najbardziej w porządku, choć mogło być po prostu nieco lepiej. Jeśli chodzi o jakość materiałów, to wszystko to są twarde plastiki, moi drodzy. Również te elementy mocno skrzypią, gdy je naciskamy. To również, no niestety, to tutaj jest gorzej niż myślałem. Na drzwiach również próżno jest szukać miękkiego wykończenia, a więc całościowo projekt unikalny na tle innych bliźniaczych modeli. Całościowo wygląda chyba najlepiej z całej tej trójki, jednak wciąż mogło być po prostu lepiej. A przechodząc do drugiego rzędu siedzeń Alfy Romeo Junior, to podobnie jak w Avengerze, ilość miejsca jest bardzo niewielka, a gdy mamy te opcjonalne fotele, to są one po pierwsze bardzo twarde i jakiekolwiek wciśnięcie się gdzieś w te narożniki od tych wcięć może być dość bolesne dla naszych kolan. Na wysokość mieszczę się powiedzmy no prawie na styk, mając 1,85 m wzrostu i podobnie jak w Avengerze zagłówki są bardzo kiepsko wyprofilowane i mi ponownie wbijają się w szyję. Jeśli chodzi o praktyczne rozwiązania, oczywiście mamy izofiksy w skrajnych miejscach. W tunelu środkowym jeden port USB typu C, który nie występuje w tym samochodzie w standardzie. No i oczywiście nie mamy żadnych schowków w oparciach przednich foteli, gdy mamy te opcjonalne kubełkowe fotele. W drzwiach niestety nie znajdziemy żadnych schowków, nie ma również podłokietnika i całościowo wypada to po prostu kiepsko. Przechodząc do danych technicznych Alfy Romeo Junior, to aktualnie jest ona dostępna w trzech wersjach napędowych. Po pierwsze, wersja spalinowa, która jest odmianą hybrydową o mocy 136 koni mechanicznych. W wersji elektrycznej, taka jak nasza, a więc silnik elektryczny o mocy 156 koni mechanicznych i topowej wersji o mocy aż 280 koni mechanicznych w topowej wersji Veloce. Na ten moment wszystkie odmiany mają napęd tylko i wyłącznie na przednią oś, jednak w przyszłości mają pojawić się odmiany również z napędem na wszystkie koła, które znane są m.in. z Jeepa Avengera, a więc silnik spalinowy z przodu napędzający przednią oś oraz silnik elektryczny z tyłu dedykowany dla osi tylnej. Mówi się również, że będzie topowa wersja Veloce z napędem na wszystkie koła z dwoma silnikami elektrycznymi, jednak jeszcze niestety nie są znane szczegóły tej konfiguracji. Dane techniczne trzech dostępnych wersji napędowych macie w tym momencie na ekranie, a jeśli chodzi o nasz dzisiejszy egzemplarz, to tak jak powiedziałem wcześniej, 156 koni mechanicznych, 260 Nm maksymalnego momentu obrotowego, bateria o pojemności netto 51 kWh w strukturze 400 V, co ma pozwolić teoretycznie przejechać w mieście nawet około 600 km na jednym ładowaniu. Maksymalna moc ładowania to 100 kW, do tego również odniosę się w dalszej części filmu, a jeśli chodzi o osiągi, 9 sekund do setki, a prędkość maksymalna ograniczona jest elektronicznie do 150 km na godzinę. Tradycyjnie oczywiście na początek sprawdzimy, jak ten samochód przyspiesza ze startu zatrzymanego. Przełączmy się w tryb dynamiczny. Mamy w tym samochodzie możliwość wyłączenia kontroli trakcji, jak tylko nas ten samochód posłucha. Poprosimy, mój drogi, wywołanie ustawień samochodu. O, udało się za którymś tam razem. Wyłączmy kontrolę trakcji, od razu rozpoznawanie znaków i utrzymanie w pasie ruchu. Włączmy się w drive i sprawdźmy, jak ten samochód przyspiesza ze startu zatrzymanego. Gaz w podłogę. Wskaźnik mocy no, niekoniecznie pokazuje pełną moc. O, przez chwilę było. Od 50 zaczął przyspieszać dużo sprawniej. Rewelacji nie ma jak na samochód elektryczny. Spodziewać się można, że ten samochód znacznie sprawniej będzie przyspieszał ze startu zatrzymanego, jednak wciąż nie było źle. Jeśli chodzi o wrażenia z jazdy Alfą Romeo Junior, to jest to samochód bliźniaczy konstrukcyjnie, tak jak powiedziałem Wam wcześniej, z Jeepem Avengerem i Fiatem 600e. Wszystkie te samochody mają praktycznie dokładnie takie same parametry w wersji elektrycznej, a jeśli chodzi o Alfę Romeo, to jest ona wyróżniająca się pod względem prowadzenia. Ten samochód nastawiony jest na sportową jazdę, Fiat nastawiony jest na codzienne, powiedzmy komfortowe podróżowanie po mieście, a Jeep natomiast jest samochodem uniwersalnym i czuć w tych samochodach, że każdy jeździ nieco inaczej. Alfa Romeo została dostosowana do dynamicznej jazdy, również ma te fantastycznie trzymające w zakrętach fotele i dynamiczna jazda na przykład tutaj na rondzie, no to jest coś naprawdę bardzo angażującego, bardzo wyjątkowego, pomimo że mamy dość niewielką moc układu. Jazda na łukach dynamiczna, a więc pierwszy łuk. Włącza nam się kontrola trakcji. Jednak samochód jest jak przyklejony. Naprawdę wrażenia z jazdy bardzo pozytywne. Zawieszenie jest znacznie sztywniejsze względem Fiata 600 czy Jeepa Avengera i sprawdzając je na naszych standardowych nierównościach, no dość twardo, jeśli chodzi o pierwsze nierówności. Tutaj nieco dynamiczniej, aż mi się głos załamał. Również jak najbardziej w porządku, jednak czuć, że samochód jest nieco sztywniejszy. Ostatni łuk, dohamowanie.
Bardziej dynamicznie. O, już nam zaczęła przednia oś lekko uciekać, jednak jak widzicie, nawet pojawił się uśmiech na twarzy. To jest samochód bardzo wyjątkowy na tle tych trzech samochodów i jeśli oczekujemy od samochodu powiedzmy dość niewiele pod względem jego możliwości zasięgu, zużywania energii i szukamy samochodu, który po pierwsze będzie bardzo praktycznym crossoverem, trzeba przyznać, Junior 400 litrów bagażnika, więc do codziennej jazdy w dwie osoby jak najbardziej wystarczająco. I również zasięg tego samochodu. No na papierze oczywiście 600 km, wartość wręcz fantastyczna. Realia pokazują, że te 600 km to kurczy się tak bardziej do 380, może okolice 400 km na jednym ładowaniu, jeśli się postaramy. Jazda mieszana to jest wartość na poziomie około 22 kWh, jak widzicie na ekranie komputera pokładowego po przejechaniu 900 km i te 900 km to jest około 500-550 km bezpośrednio sprawdzania tego samochodu w mieście, no i oczywiście autostrada, cykl mieszany i lekka trasa do 90 km na godzinę. I właśnie jadąc tym samochodem do 90 km na godzinę należy liczyć się ze zużyciem około 21,5-22 kWh. Jazda na autostradzie 140 km na godzinę. No niestety to już są wartości bliżej 26-28 kWh. Ten silnik po prostu nie jest wystarczająco wydajny do jazdy 140 km na godzinę i wolę nawet nie myśleć, ile on by zużywał, gdybyśmy jechali faktycznie 150, a więc prędkość maksymalną. Jednak to, co podoba mi się również w tym samochodzie, to jest takie specyficzne udźwiękowienie, gdy przyspieszamy. A więc jadąc 50 km na godzinę, tutaj nam się kończy teren zabudowany, tylko ktoś ukradł znak, więc mam nadzieję, że samochód to rozpozna. 50 km na godzinę około, gaz w podłogę. Jest taki specyficzny dźwięk przyspieszania. I w większości samochodów elektrycznych jest on dla mnie irytujący. Jednak tutaj jest całkiem przyjemny. Podoba mi się nawet, jak ten samochód wydaje takie wzmocnienie, że faktycznie przyspieszamy. Auto dostępne jest w dwóch wersjach wyposażenia, a więc podstawowej elettrica i specjalnej elettrica Speciale. Tak po włosku. Oczywiście jest również wersja Veloce, która wyróżnia się topowym układem napędowym o mocy 280 koni mechanicznych. Jednak to jest też specyficzne, ponieważ w zagranicznych źródłach ten silnik ma 282 konie mechaniczne, a gdy wczytamy się w dane techniczne Stellantis Polska w cenniku, to ma on 240 koni mechanicznych, więc coś tutaj kompletnie nie gra. Nie mogę doczekać się testu tego samochodu, jak on będzie się sprawdzał i mam nadzieję, że Stellantis Polska coś tam sobie wyjaśni w cennikach, bo w tym momencie jest to mocno mylące bezpośrednio klientów. Patrzymy sobie, ile kosztuje 280, czytamy sobie dane techniczne i ma 240. Jednak cennik tego samochodu nie został odświeżony przez Alfa Romeo Polska od października. Więc mam nadzieję, że ktoś tam sobie popracuje w dziale produktu i odświeży te informacje. Jednak jak już jesteśmy przy cenach, ten samochód startuje od około 130 tysięcy złotych za wersję podstawową, spalinową, czyli hybrydową. I to zaznaczam celowo, ponieważ zarówno Jeep, jak i Fiat są dostępne z wersją spalinową, wyłącznie, bez hybrydy. Tutaj zawsze mamy hybrydę, nieco większą moc, a więc cenowo ten samochód startuje nieco wyżej niż Fiat i Jeep i również porównując bezpośrednio z wersją hybrydową, on zawsze jest troszeczkę droższy. Jeśli chodzi o odmianę elektryczną, to jest to cena już na poziomie 173 tysięcy złotych, a odmiana Speciale to jest dopłata 10 tysięcy złotych. Nasz dzisiejszy egzemplarz jest doposażony o prawie wszystkie możliwe opcje z wykluczeniem okna dachowego, a więc opcjonalny lakier za ponad 7 tysięcy złotych. Fotele są w pakiecie, a więc jeden pakiet to jest 12 tysięcy, drugi to jest około 7 tysięcy złotych. I jest jeszcze kilka mniejszych dodatków, przez co cena tego samochodu to jest już ostatecznie około 215 tysięcy złotych. A we wnętrzu wciąż nie otrzymujemy zbyt dużo w bardzo małym crossoverze segmentu B. Jakość tych materiałów pozostawia wiele do życzenia. Jednak jeśli chodzi o właściwości jezdne tego samochodu, jak ten samochód się prezentuje, to jest to bardzo interesująca propozycja. Jednak cenowo wydaje mi się, że ten samochód jest zdecydowanie zbyt drogi. I tak jak mówiłem Wam wcześniej, ten samochód na papierze ładuje się maksymalnie 100 kW. W praktyce przyjechałem tym samochodem raz, ładując go od 2%. A więc teoretycznie według krzywej ładowania powinniśmy mieć wtedy maksymalną moc, najszybsze ładowanie. Realia pokazały, że ten samochód ładował się maksymalnie mocą około 62 kW i przy już około 10% ta wartość spadła do poziomu 45 do 50 kW. A więc ładowanie tego samochodu to jest po prostu nie lada wyzwanie, biorąc pod uwagę, że mamy baterię 51 kWh netto. Naładowanie tego samochodu od 2% do około 92-93 trwało godzinę i 10 minut, więc faktycznie musimy nieco spędzić na ładowarce i te fotele w niczym nam niestety nie pomagają. Jednak całościowo podoba mi się ten samochód, podoba mi się, jak on wygląda, podoba mi się, jak ten samochód jeździ, jak trzyma się drogi, jaki ma fantastyczny układ kierowniczy. Również wyciszenie nie jest na złym poziomie.
Jednak myślę, że jego cena jest po prostu zbyt wysoka. Jeśli to nie jest dla Was problem, to zdecydowanie polecam zakup tego samochodu, ale tylko gdy cena nie gra dla Was roli. Dzięki za uwagę, zachęcam Cię do subskrypcji kanału, jeśli tego jeszcze robisz, polubienia tego filmu. Czekam na Twoją opinię na temat nowej Alfy Romeo Junior w sekcji komentarzy poniżej i do zobaczenia następnym razem. Dzięki, cześć!